Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy grać w robienie burgerów z Naro.
Siema. Więc zaczynajmy, Nikoś.
No.
Kiwizna.
Kiwi trzysta trzydzieści pięć.
Lecimy.
Ty rób tego burgera, a, jak, a ja będę czekał na więcej klientów.
Ja tu kotlety grzeję, a nie robię burger. Ale jak tam chcę.
Dobra. Teraz, ale ten już jest gotowy.
No to weź te gotowe stąd. Ja tutaj na podłogę będę rzucał.
Bo oni i tak, widzowie, myślicie, że oni i tak jedzą z podłogi?
No tak, no bo to są boty. Do czego po botach może się spodziewać, Nikoś?
Czy, czy nie jedzą? No kurde, talerz wyrzuciłem.
Co ty robisz? Ej!
Co?
<laughs> Bułkę przykleiłem tam.
Ale ja, co to jest? Dobra, nie, to muszę wyrzucić. Jak to brzydko wygląda.
Bułka przyklejona tam była. Ja zamawiam, chcę tutaj. Jeszcze bułki trzeba zamówić.
To jest moje.
Co ile jeszcze rzeczy trzeba zamówić.
Musztarda.
Niko!
No.
Kaszlica.
Hmm.
Czekaj, ja ten wywalę ten dzwonek, bo będą mi tu dzwonić za chwilę. Pa, dzwonek. Ej, mogę podgrzać dzwonek? Dobra, wrzucę dzwonek do wrzątku.
A.
Ej, zobacz! Ej, wiesz, ten dzwonek potrafi dzwonić w wrzątku?
Czy on w ogóle umie dzwonić?
Tak, umie. Nawet w wrzątku.
Ale gdzie jest musztarda?
No, tam jest, gdzieś koło bułek.
A jest, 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 jest. Dzisiaj, dzisiaj nasz cel odcinka to będzie zdobyć dwieście kasy. Bo Gabriel ma już dużo więcej.
No, ty, ja już mam osiemset, a, ja, a ty...
Gabriel, ale daj na mięso dać musztardę.
No tak.
Mówisz tylko na bułkę.
No wiem, ale mi się coś zbagowało wtedy.
Piękny burger. Ej, Gabriel, ale... No, co jest? A? Jest. Dobra, to jest chyba mój najładniejszy burger.
O.
O, ty, proszę. I proszę dać trzynaście pieniędzy, bo jak nie dasz, to dostaniesz.
Tutaj. Tutaj.
Dwa? Nie, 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 do zamrażarki z nim. Do zamrażarki. Gabriel, pomożesz mi go włożyć do zamrażarki?
Już idę. A co ty mu dałeś?
No burgerek chciał.
A, a jak mu, a jakiego chciał?
E, bur takiego normalnego burgera, e, takiego normalnego burgera jeszcze musztarda. Ja mu dałem na tułanie, ułożyłem, a mi dał dwa pieniążki.
No to pewnie nie podgrzałeś mu nawet, ale dobra.
Podgrzałem. Przecież, przecież mówiłeś, ty, mówiłeś, że podgrzewa z podłogi. Dałeś te na podłodze podgrzane, mówiłeś.
Opa, zamroził się.
Bardziej, a mówiłem, że podgrzane są na podłodze, co nie? To wziąłem go i dlatego dał mi dwa.
A to może, może jakiś szczur go poliże. <laughs>
<laughs> Ale i tak mógł zjeść ciepłego szczura na obiad.
Co robi dzwonek?
No właśnie, nie wiem, właśnie nie wiem, wrzuciłem go tam. Właśnie chciałem z- ten ugotować dzwonek, ale patrz, on nadal może dzwonić.
Jakim guzikiem to się robi?
Yy, ten, prawym przyciskiem.
A no?
<laughs>
Ten dzwonek wygląda inaczej?
Technologia, technologia.
Ej, ej, ten dzwonek ciągle jest taki sam.
No tak, bo to jest metal.
O.
Moje.
A czy oni te fryty tu smażą?
Czekaj, ja bułki zamówię w ogóle, bo nam brakuje bułeczek pysznych.
Zimne.
Co ty, co ty, co ty tutaj zas- się za syf już zrobił?
Ale czekam.
No pa. Już tutaj wszystko porozwalane.
Może być syf. I tak oni jedzą z podłogi. Czy nie?
No.
Dobra, ja myślę, że takie frytki mogą być?
Czekaj. Tak.
To chce? A ktoś te frytki z musztardą. To te będą z musztardą.
Ej, tu ptak wyleciał.
Co?
Pa.
Weź go, ej, Gabry.
Ej, patrz, mam plan. Ej, patrz, co on może robić.
To jest bomba mini guzini.
Ej, pa!
Sra! Gabry, to jest...
<laughs> Ej, na kotleta nasrał. <laughs>
Ej, Gabry, to jest bomba mini guzini. Ej, Gabry, a którego smażysz?
Nie, go się nie da, chyba.
<laughs> Gabry.
Ej, a weź komuś daj to mięso, które osrałem.
Nie, bo ja robię frytki, ja robię frytki. Ja robię frytki.
A ja komuś dam to mięso, ciekawe jak zareaguje.
Obsrane mięso. <laughs> Obsrane mięso. Daj to komuś to obsrane mięso.
Ja ci daję bułki tam wrzucam. Tu, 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 tu.
Poczekaj. Bo to już umiera.
Mam nadzieję, że klienci nie widzą tego, co ja tutaj robię.
Dobra, trzynaście, jest wolny. A nie, gościu mi dałeś dwanaście.
Nikoś.
Ukrył uk... Nie, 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 nie.
Co?
A, a ty wziąłeś dziewięć złotych z tego stołu?
Co?
Z tego wziąłeś dziewięć złotych z tego stołu?
Na stole nie było kasy.
Tutaj była.
Co?
Była, no.
Nie.
Dobry, lepiej go dać do zamrażarki.
Co? Albo czekaj, zos- e, trzymaj go na chwilę. Nakarmię go tym. Wiesz, co to jest? Tym go nakarmię.
No.
Jedz.
Dobra, albo do śmietnika. Albo poczekaj.
Jedz. Jedz.
Albo. Poczekaj.
Jedz mięsko, dobre.
Ej, Gabry, a, a jak palił, a Gabry, a można jakoś robić, czy to się podpali? Ten tłuszcz. Bo jak?
Tak. Ja muszę najpierw coś wrzucić na patelnię, czekaj, ja to... Ja muszę coś podgrzać, żeby się paliło na grillu tutaj i potem to wrzucić do wrzątku. No i wtedy to się będzie się palić. Dam temu gościowi to mięsko.
A, czyli jak tam tam... O.
O, czekaj, jeszcze musi się podpalić. Nikoś jeszcze się musi się podpalić. Czekaj, no.
Te frytki mają się podpalić?
Tak.
Jest.
No to teraz daj to do wrzątku.
Gościu.
O, zginął.
No.
A teraz to ugaś.
I teraz jeszcze, jeszcze szczura.
Ej, czekaj, to obsane mięso tu wrzucę. I trzeba sera chyba dokupić. To znaczy zamówić. Bo nie chce mi się kupować.
Poczekaj, troszkę to podgrzeję. Jest. Mm. O, jest gaśnica.
Trzeba zamówić tego. Kotleta i tego. A ile już trwa ten filmik?
Nie wiem. Hm. O, usmażona bułka. Chyba ktoś będzie się cieszył z takiej bułki.
To już siedem minut trwa, Nikoś, co ty nie wiesz?
Hm.
A czekaj, to zamówienie muszę w ogóle odebrać.
Odebrać.
Bo zaraz odjedzie i to.
I przez, i przez ten czas, jak Gałeś odebrać zamówienie, to, to zapraszam was na,
No jak, co?
na mój kanał i...
Na co?
A nie wiem. Dobra.
Ej, co tu robi kotlet? Dobra.
Nie wiem. Zapraszam was, zostawicie łapkę w górę i suba.
Mm.
No tam na dole.
Suńcie.
Okej, tak się otwiera.
Perfekt.
Dobra, chyba, ale chyba ser może być już. Mięso. Mięso jest ciepłe. Damy tutaj, bo się przyklei. O, jest, jest. Sałata.
Nikoś, ten burgerek nie za ładnie, nie za ładnie wygląda. Jak dostaniesz dwa dolce za tego burgera, to się nie zdziwię, okej? Ej.
A jak, a jak dostanę dziesięć?
To ja.
No, świetne.
Świetne.
Widzicie widzowie, co ja zrobiłem? Co to jest?
No, daj to komuś. Daj to komuś.
A! Ej, czy ktoś to zje?
Nie?
Jedz to. To będzie pyszne.
Weź to komuś da. Pyszne.
Ej, smakowało mu. Dał mi dziesięć.
O.
Bo mówiłeś mi da dwa.
No myślałem.
Jak ci teraz? Pierogowo?
Wspaniale.
Tak średnio by powiedział.
A za ile kończymy ten filmik?
No nie wiem. Jak będę miał sto kasy, poczekaj.
A ty już masz sto kasy.
Wiem, ale jest za chwilę, okej?
Ok. Mieliśmy wbić dwieście, ale dobra, trudno. Czekaj. To szczur zabiera wszystko.
Okay? Ej, za chwilę sałata się nam skończy.
No już się skończyło.
To idź zamów. Dlaczego akurat sałata nam się zawsze skończy?
Nie wiem.
Nie rozumiem.
A i tu ser leży na ulicy. Czaisz?
Piękny burger. Kto go chce?
Nie.
O ty, nie, nie ty.
A ja co jak odjadę w tej y, ciężarówce? A nie, nie mogę odjechać. Bo mnie wywali.
Dam na bułkę ketchup.
Rzuciłem ci tam sałatę.
No i ten gościu teraz tu. Babo, współczuję ci, trzymasz. Babo, troszkę ci współczuję tego jedzenia, trzymasz na górze ketchup. Na bułce jak masz ketchup.
Ja też kiedyś, też kiedyś tak komuś dałem.
Ej, dał mi trzynaście. Widzowie, to będzie chyba już na dzisiaj koniec.
Więc co? Żegnamy się?
No.
No to widzowie, trzymajcie się, pa pa!
No pa, pa.
Wyłącz kamerę.